Dla Real News Łukasz Manikowski, razem ze mną Kubańczyk.
Siemanko, cześć, bardzo mi miło.
Powiedz, co cię sprowadza na galę KSW 53?
Wiesz co, dopiero wróciłem z podróży po Polsce, gdzie kręciłem teledyski, robiłem rzeczy na nową płytę i tak po prostu prywatny, ziomalami wyskoczyliśmy, dostałem wczoraj propozycję, że jeszcze są bilety, no i wpadłem po prostu pooglądać, jak to wygląda.
Na razie minęły dopiero dwie walki, obydwie walki skończone przed czasem. Jak ci się podobały?
Wiesz co, oglądałem tylko drugą walkę, bo chwilkę się spóźniliśmy. No wszedł tam bardzo ten prosty, czysto. Ile walka trwała? No z 30 sekund, nie więcej. Bardzo, bardzo fajnie. Ja wolę, jak są nokauty, wtedy są te walki bardziej spektakularne, fajniej to wygląda, także no na razie fajnie się to rozwija. Zobaczymy, jak będzie dalej. Zaraz walczy Gracjan ze Stargardu Szadziński, któremu kibicuję. To też jest jeden z powodów, dla których tutaj jestem, bo to jest chłopak ode mnie z miasta i bardzo mu kibicuję.
No właśnie chciałem zapytać, komu kibicujesz, ale chyba już mamy odpowiedź.
No to już jest odpowiedź, jest już odpowiedź.
Czy jest jeszcze jakaś walka, na którą się zapatrujesz dzisiejszego wieczoru?
Wiesz co, no na pewno Norman Parke i Gamrot to jest walka na poziomie bardzo wysokosportowym, więc czekam. Jestem ciekaw, jak to wygląda od kuchni, bo muszę przyznać, że pierwszy raz jestem na gali KSW. No i druga walka, która mnie interesuje, to jest Borys Mańkowski i Wrzosek. To są te dwie walki, na które czekam, no i oczywiście Gracjan.
Do tej pory walczyłeś dwa razy dla organizacji FAME MMA, obydwie walki wygrane. Powiedz, czy jest na horyzoncie jakaś kolejna walka?
No jeszcze wstępnych rozmów nie było żadnych, ale mam przeciwnika, już nawet śmieszkowaliśmy na Instagramie. Marcin Malczyński, myślę, że jestem w stanie zbić do kategorii 8-4. Naturalnie ważyłem 79, potem przytyłem do walki z Boxdelem i tak mi po prostu zostało, ale teraz jestem trochę mniejszy, schudłem i myślę, że to by była dobra walka KUBAŃCZYK vs Marcin Malczyński o pas w kategorii 8-4, a potem zobaczymy, co życie pokaże.
Skoro już schudłeś, można powiedzieć, że się do tej walki powoli przygotowujesz.
Nie, nie, to nie tak. Wiesz, sam dla siebie po prostu trenuję regularnie w Uniku. W Warszawie teraz leczę lekką kontuzję, bo tak chłopaki mi okopali nogę, że naderwałem w trzech mięśniach czworogłowy, więc <laughs> to pokazuje, jakie koty są w Uniku, jacy mocni zawodnicy tam trenują. Także na razie leczę kontuzję i po prostu z tego, że regularnie trenowałem sobie, trochę wagi mi zeszło, ograniczyłem trochę dietę, no i tak wyszło.
Widzę, że śledzisz KSW, a śledzisz również UFC?
Nie, UFC tak bardzo nie śledzę, oglądam te walki, które są najpopularniejsze, po prostu nie mam na to czasu, żeby wszystko śledzić. Staram się wiedzieć, co jest w Polsce, w polskim MMA, a reszta tak naprawdę, wiesz, no w tym zawodzie teraz jeszcze prowadzę swoją firmę, więc cały czas coś, no nie jestem w stanie śledzić wszystkiego, a też lubię piłkę nożną, więc też się skupiam na tych tematach, więc nie, UFC tylko jak są jakieś grubsze walki, tak jak Khabib czy Conor, czy ktoś z Polski walczy.
Super, nie chcę zabierać ci już więcej czasu, bo widzę, że twój kolega już rozpoczął walkę, także dziękuję ci bardzo za wywiad, życzę powodzenia.
Tak, właśnie. Bardzo miło było poznać i do następnego. Dziękuję bardzo.